Cześć! Zapraszam Was na kolejny przegląd moich znalezisk z lumpa. Jeżeli jesteście ciekawi, co udało mi się upolować w tym tygodniu, zapraszam do oglądania. Pierwsza rzecz z tego tygodnia to taka sportowa spódnica Arc'teryx w świetnym stanie. Praktycznie wygląda jak nowa. Nie ma żadnych wad. I ona z wyceny kosztowała 20. I już pokazuję Wam ją z bliska i na sobie. W kolejnym lumpie pierwszą rzeczą, którą znalazłam, była taka bawełniana kiecka firmy One Season Australia. Wzięłam ją dlatego, że można ją nosić na kilka sposobów, ponieważ jest pod biustem wiązana takimi fajnymi troczkami i można ją nosić jako typowo taki luźny oversize, albo ją sobie fajnie dopasować pod biustem i wtedy nabiera się takich kształtów, wiecie, klepsydry. Jest w świetnym stanie, praktycznie nie widać, żeby w ogóle ktoś ją nosił. Dodatkowo ta bawełna, czuć, że to jest taka bawełna wysokiej jakości, na pewno wiecie, o co mi chodzi. Jest ultra lekka i mimo że ma dłuższy rękaw, można ją śmiało ubrać nawet w taki gorętszy dzień. Więc już pokazuję Wam ją na sobie i z bliska, a ona z wagi kosztowała 16 zł. W tym samym lumpie trafiłam też polar Arc'teryxa. Myślałam, że będzie fajnie leżała, ale przez to, że go nie przymierzyłam w domu, okazuje się, że jest tak nie do końca i czuję się po prostu taka opatulona czymś. Wiecie, jakbym się obwinęła bandażami. Kiedy w przypadku na przykład topu lub spódniczki nie mam z tym problemu, to już tutaj pod szyją bardzo tego nie lubię. Chyba mam coś z tarczycą i kiedy coś dotyka mojej szyi, po prostu czuję się z tym źle, zwłaszcza jeżeli jest takie mega opięte. Niby jest tutaj ten suwak, ale coś nie do końca mi tutaj gra. Czuję się jak w takim mega plastikowym kombinezonie. Ale sam polar jest w świetnym stanie i praktycznie nic mu nie dolega, a mimo że jest to bluza z wagi, zapłaciłam za to 24 zł, więc jest bardzo lekkie. No i cóż, już pokazuję Wam to na sobie i z bliska. W tym samym lumpie kupiłam też najlepszą rzecz z tego tygodnia, ale żeby podtrzymać trochę napięcie, pokażę Wam ją na samym końcu. W środę pierwszą rzeczą, którą trafiłam, był ten fantastyczny żakiet Max Mary Weekend, ale coś nie do końca mi w nim pasuje i jak go zakładam, wydaje mi się, że strasznie odstają mi ramiona. Nie ma bocznej metki, więc nie do końca wiem, jaki to jest rozmiar, ale wydaje mi się, że to może być LK lub XLK, a ja mimo wszystko tutaj do góry jestem drobniejsza niż na dole, na dole LK, do góry nadal SK. I jakoś tak nie do końca się w tym czuję. Zaraz Wam pokażę to na sobie i powiecie mi, czy przesadzam, czy jednak to nie do końca jest rzecz dla mnie. Zapłaciłam za niego z wagi 30 zł, więc jak na Max Mara wydaje mi się to super fajną ceną, zwłaszcza że jest w świetnym stanie i na pewno jest to wełna, a podszewka jest na 1 000 000% jedwabna. Ta różowa tutaj to może być wiskoza lub coś w tym stylu. I jest bardzo piękny i ma takie małe urocze kieszonki na dole. I zapina się na takie wyjątkowe haftki, których nigdy nie widziałam. One są takie mocno kwadratowe. Pokażę Wam to w ujęciu z bliska. A tymczasem już to zakładam na siebie i to ocencie i powiedzcie, czy pasuje ta rzecz do mnie. Kolejna rzecz jest trochę zaskakującym zakupem jak na mnie, bo zawsze Wam mówię, że nie biorę raczej rzeczy z sieciówek. A tymczasem kupiłam sukienkę z H&M-u. Wzięłam ją dlatego, że ma takie super ogromne rękawy. One są super oversize i naprawdę leżą świetnie. Ta sukienka robi takie wow. Ostatnio ubrałam ją właśnie z tymi balerinkami Moschino, które Wam pokazywałam w poprzednim filmie. I tą nieszczęśliwą torebką Prady. I uważam, że to naprawdę wyglądało super. Więc sukienka z H&M-u 16 zł. Ona niestety jest poliestrowa, ale szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie, jaka inna tkanina nadawałaby się do tego typu fasonów. Z tyłu jest wiązana Na karku, na takie troczki. Jest fajnie odszyta, ma takie duże, widoczne szwy właśnie pod pachami od tych rękawów. Uważam, że to naprawdę świetna rzecz i może czasem warto się przełamać i przymierzyć właśnie coś, co jest z sieciówki i nie patrzeć na to, z jakiego jest materiału. Jeżeli leży fajnie, może czasem warto się przełamać, więc już pokazuję Wam tą sukienkę na sobie i z bliska. Ostatnia rzecz z tego samego lumpa jest to taki sweter. Sweter wygląda trochę jak siatka rybacka. Zobaczcie, jakie ma duże oczka. Na początku, kiedy szłam z nim do kasy, wydawało mi się, że jest uszkodzony, ponieważ jedno z tych włókien było tak bardzo mocno wyciągnięte i wyglądało, jakby komuś się to zahaczyło, wyciągnęło i zaplątał to byle jak. Było to całe takie bałaganiarsko zrobione w jednym miejscu. Taki był tu pas przeciągnięty, jakby taki ściśnięty, że ktoś próbował to naprawić jakimś tanim kosztem na szybko po prostu, żeby móc w tym dalej chodzić. Ale w domu mój mąż powiedział mi, a może to po prostu przez to, że jest takie wyciągnięte, się ściągnęły wszystkie te oczka i dlatego tak to wygląda. Więc usiadłam sobie nad tym i delikatnie z 5-10 minut próbowałam, żeby to wszystko powróciło na miejsce i tak samo tutaj wyglądało z przodu, jakby była dziura i to też właśnie była wina tego, że ktoś to zahaczył. Udało mi się to wszystko rozciągnąć, rozprostować i naprawić i wygląda jak nowy. A jest to Helmut Lang. Helmut Lang z alpaki i wełny i jest tam też trochę w dodatku jakichś sztucznych materiałów. Ale uważam, że jest mega ciekawy i ubrałam go na taką dopasowaną czarną sukienkę na naramkach. To w sumie nawet nie jest sukienka, tylko halka. Taka miniówka, wiecie, modelująca. I wyglądało to świetnie, ale na czarne. A uważam, że najlepiej wyglądałoby to na coś cielistego i teraz muszę sobie kupić właśnie jakieś takie, no nie wiem, czy halkę, bo to może być nawet długi rękaw, ale żeby było po prostu cieliste i właśnie ubrać to na to. I uważam, że będzie świetne. A przez to, że ja jestem niska, to praktycznie nie jest dla mnie żaden sweter, tylko taka dzianinowa sukienka, więc na jesień do takich wyższych butów może to wyglądać super ciekawie. Więc to kosztowało z wagi 20 zł niecałe i uważam, że za tego Helmuta Langa to była super okazyjna cena. Więc już pokazuję Wam go na sobie i z bliska, bo trochę się rozgadałam.
Ostatnia rzecz z tego tygodnia, która moim zdaniem jest takim moim hitem, nawet bym powiedziała hitem ostatnich tygodni właśnie. Mimo że są to tylko spodnie. W poniedziałek, kiedy już miałam tą spódniczkę Arc'teryxa z jednego lumpa i polar z następnego i tą bawełnianą sukienkę, cały czas gdzieś tam no było mi mało po prostu. I stwierdziłam, że przejrzę w tym drugim lumpie jeszcze raz wszystkie rzeczy, bo było naprawdę bardzo mało ludzi. I stwierdziłam, że no jest szansa coś jeszcze znaleźć, może sama coś przeoczyłam, przegapiłam, ktoś inny coś przegapił, no ale już tam w bluzkach, w sukienkach nie znalazłam kompletnie nic. W związku z czym stwierdziłam, że przejrzę jeszcze spodnie. Zazwyczaj tego nie robię, w ogóle nie przeglądam spodni w lumpeksach, ponieważ dla mnie jest mi ciężko znaleźć, ponieważ jednak jestem na dole trochę większa, ale nadal niska, więc musiałabym kupować spodnie za długie i je przerabiać i nie chce mi się i mimo wszystko nadal wolę chodzić w sukienkach lub spódnicach. W każdym bądź razie przejrzałam jeden długi wieszak spodni i znalazłam tam jedne fajne spodnie Carhartta, takie w camo, ale były mi za małe. I znalazłam jeszcze fajne spodnie potem Diesla, ale też były mi za małe. Bardzo często spodnie w lumpach są w ultra mega małych rozmiarach. Nie wiem, czy też odnosicie takie wrażenie, że noszą je chyba takie, wiecie, tycie, tycie babeczki i potem ciężko, <laughs> no po prostu ciężko upchnąć w nie dupę. W każdym razie poszłam na drugi wieszak, gdzie przeglądałam spodnie i na końcu tego wieszaka stał chłopak i zasłaniał mi dosłownie no może z 4-5 par spodni i nie chciałam się po prostu tam za niego wpychać, ale mam w sobie coś takiego, że jak już wiszą te 3-4 rzeczy, no muszę je obejrzeć do końca. No i gdzieś tam za nim próbowałam się tam wcisnąć, żeby mu nie przeszkadzać i z jedną z tych trzech par spodni było to. I najpierw jak zobaczyłam tą metkę, to sobie pomyślałam, to pewnie jest podróba, ale udało mi się i kilka osób potwierdziło mi, że to jest oryginał, prawdopodobnie z lat 80.
No i cóż, no nie kupić w lumpie Chanel za 24 zł, bo jest z lat 80. i ma trochę wad, no to nie w moim stylu. Często kupuję zniszczone rzeczy, jeżeli mają dla mnie jakąś większą wartość, jako dla zbieracza ciuchów. I mają dwie dziurki, z przodu i z tyłu. Na początku myślałam, że to jest wiskoza, ale teraz wydaje mi się, że to jest taka garniturowa wełna, taka tylko cieńszego gatunku. Albo może być to wełna z odrobiną jedwabiu. Na pewno nie jest to sam jedwab, ani sama wiskoza. Niestety, ale z tej wyblakniętej metki już nic nie da się odczytać. A to najprawdopodobniej była metka tego typu. Zobaczcie sobie. Taka wypełniana ręcznie długopisem, bo jakby takie ślady pomarańczowe zostały, które moim zdaniem właśnie wskazują na to, że to jest mocno wypłowiały długopis. Na początku miałam plan całkowicie je przerobić, obszyć całe je takimi kwiatami sztucznymi, ale nie płaskimi, tylko 3D. Zobaczcie, tutaj chyba to jest ciuch Valentino, który był dla mnie inspiracją, ale jeszcze wtedy ich nie przymierzałam. Jak je ubrałam, to stwierdziłam, że to jest fajny, klasyczny ciuch. Właśnie nie po to, żeby go przerabiać i robić z niego coś dziwnego, tylko mieć klasyczny ciuch. Klasyczne czarne spodnie, których tak naprawdę w tej chwili nie mam, więc fajnie, bo leżą dobrze. Jest dobra długość, jest dobry rozmiar i naprawdę wyglądam w nich moim zdaniem dobrze. I fajnie, że wyglądają dobrze do płaskich butów i do szpilek, więc po prostu trafiam do krawcowej, którą zresztą niedawno odkryłam i jeżeli jesteście z Poznania i macie coś do naprawienia, to napiszcie do mnie na priv, polecę Wam tą panią, bo nie wiem, czy chciałaby, żebym mówiła o niej tutaj. Więc lecą do naprawy i zrobię to naprawdę szybko, prawdopodobnie zaniosę je jutro lub pojutrze już do naprawy, ponieważ chciałabym w nich jak najszybciej chodzić. Są idealne na tą porę roku, to nie są na pewno spodnie na jesień, ani na zimę do żadnych botków czy tego typu butów. Bardziej właśnie szpilki lub jakieś balerinki. Cieszę się, że je mam, kosztowały 24 zł i już przestaję Wam o nich gadać i pokazuję Wam je z bliska i na sobie. I to już by było na tyle. Koniecznie daj znać w komentarzu, co myślisz o moich znaleziskach oraz czy Tobie udało się znaleźć w tym tygodniu coś ciekawego. Jeżeli uważasz, że warto, zostaw łapkę w górę. Jak zwykle zachęcam też do subskrypcji mojego kanału i wciśnięcia tego dzwoneczka tam gdzieś na dole. Wtedy dostaniesz powiadomienie, kiedy tylko wrzucę coś nowego. I co? Do zobaczenia!